Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na temat warzywnych kosmetyków w pielęgnacji. Coraz więcej producentów w swoich kosmetykach stosuje ekstrakty warzywne, między innymi ekstrakty z selera, ekstrakty z buraka, które wykazują niemiłosierne właściwości regulujące, przeciwzapalne, prewencyjne, przeciwzmarszczkowe. Ja też od jakiegoś czasu testuję kosmetyki warzywne w swojej pielęgnacji i dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem na temat tych produktów. Jakie kosmetyki z warzywami są idealne dla jakiego typu skóry. W tym filmie również będą produkty dla skór tłustych, trądzikowych, mieszanych i problematycznych, jak i również wrażliwych, dojrzałych i bardzo suchych. Więc jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. I dzisiaj porozmawiamy sobie na temat kosmetyków, które wypuściła marka A A. Kosmetyki noszą nazwę Go Green. Kosmetyki, które są oparte na wyciągach warzywnych, które mają wykazywać konkretne właściwości w przypadku danego typu skóry. Ja te preparaty stosuję już od jakiegoś czasu i śmiało nagrywam o nich film z wielkim uśmiechem, smilem na twarzy, ponieważ naprawdę w tym przypadku jest o czym gadać. Kosmetyki możecie kupić w drogerii Natura, w drogerii Hebe i w drogerii ROSSMANN. Najdroższy kosmetyk to chyba jest bodajże, jak dobrze pamiętam, serum do twarzy i cena tych produktów nie przekracza czterdziestu złotych, czyli naprawdę każdy z nas może tutaj sobie pozwolić na wydanie takiej kwoty na kosmetyki o świadomym składzie, o bezpiecznych formułach i o skutecznych. Moi drodzy, przechodzimy od razu do tematyki tego filmu i pierwszy produkt, który używam i muszę Wam o nim opowiedzieć, jest to energetyzująca woda micelarna z burakiem, pojemność czterysta mililitrów. Preparat, który idealnie się sprawdza w pierwszym etapie oczyszczania skóry, nie przesusza skóry, nie narusza bariery hydrolipidowej, a i ten płyn bardzo delikatnie skórę oczyszcza, nie rozwala bariery hydrolipidowej, nie powoduje zaczerwienienia skóry, nie przesusza skóry. Genialny płyn micelarny za grosze, także jak najbardziej dla każdego typu skóry śmiało polecam. Następny preparat, o którym muszę Wam opowiedzieć, jest to nawilżająca esencja do twarzy z ogórkiem, pojemność czterysta mililitrów. Moi drodzy, ten produkt sprawdzi się idealnie do siedmioetapowego nawadniania skóry twarzy, czyli do siedmioetapowej aplikacji toniku na skórę twarzy, potem jest serum i krem. Genialne nawilżenie, genialna regulacja skóry, łagodzenie podrażnień, wyciszenie skóry. Rewelacyjny produkt dla każdego typu skóry. Przede wszystkim również marka A A, z tego co ja zauważyłem w przypadku tych kosmetyków, na początku składu daje jak największą ilość Lactobacillus ferment. Skupili się tutaj przede wszystkim na Lactobacillus ferment, który wykazuje właściwości dosłownie na wszystko i dodatkowo mamy tutaj ekstrakty warzywne, także jak najbardziej jeżeli chodzi o tą esencję, jest to esencja świetnie nawilżająca, nie przetłuszczająca skóry, nie pozostawia żadnej tłustej, lepkiej warstwy, także jak najbardziej śmiało Wam ją polecam. I teraz przejdę do moich trzech grali. To są najlepsze kosmetyki, które rozwaliły mi system dosłownie. Pierwszy kosmetyk jest to przeciwzmarszczkowy krem do twarzy Detox z selerem. Moi drodzy, krem genialnie nawadniający, nawilżający, łagodzący. Wchłania się w stu procentach w skórę, ale pozostawia taką leciutką, jedwabistą kołderkę ochronną, czyli on się nie wchłania w stu procentach.
Jeżeli lubicie, że krem pozostawia taką kołderkę ochronną na skórze, to jak najbardziej ten preparat dla Was będzie idealny zarówno w dziennej, jak i w nocnej pielęgnacji. Krem wykazuje właściwości zmniejszające widoczność naczynek, zmniejszające podrażnienia, regulujące skórę, prewencyjne, przeciwzmarszczkowe i kojące. Także jak najbardziej ten krem w moim przypadku genialnie skórę nawilżył, genialnie skórę odżywił, wzmocnił, także jak najbardziej krem jest dla każdego typu skóry stworzony, śmiało polecam. Następny mój gral pielęgnacyjny, moi drodzy, ten kosmetyk to już jest totalnym sztosem, który powinien być u każdego w domu, ponieważ marka A A naprawdę za śmieszne ceny, mogę to powiedzieć wprost, za śmieszne pieniądze, stworzyła genialny kosmetyk, który jest napakowany samym dobrem, który jest na tyle skoncentrowany i jest to jedyny kosmetyk tak skoncentrowany, o którym Wam tu dzisiaj opowiem. Jest to nocna maseczka do twarzy z burakiem. Moi drodzy, zapach tego produktu jest identyczny jak mgiełki do twarzy A A Superfruit, którą kupowałem w Rossmannie. Moi drodzy, maska genialna, można ją nałożyć na piętnaście minut, po czym ją usunąć wacikiem, bądź spłukać, albo jako produkt na całą noc. Nie stosujcie tego produktu na piętnaście minut, ponieważ po prostu marnujecie składniki aktywne. Jeżeli pozostawicie ten produkt na całą noc, to wasza skóra w pełni skorzysta ze składników aktywnych zawartych w tym produkcie. Produkt genialnie nawilża skórę, działa prewencyjnie przeciwzmarszczkowo. Rano ta skóra jest taka rozświetlona, taka totalnie rozświetlona, glowem bijąca, fantastycznie nawilżona i to nie jest nawilżenie powierzchowne, które znika po zmyciu tego produktu ze skóry twarzy, tylko to nawilżenie się utrzymuje. Genialny kosmetyk dla każdego typu skóry, nawet atopowcy. W przypadku atopowego zapalenia skóry spróbujcie sobie tej maski nocnej w nocnej pielęgnacji na skórę twarzy. Genialny kosmetyk za śmieszne pieniądze. Ja ten preparat będę zachwalać pod niebiosa, ponieważ jest bardzo skuteczny, efektywny w działaniu. Właściwości, które on wykazuje, są na tyle spektakularne, że naprawdę ten produkt zasługuje na nagrodę Nobla. Dosłownie. Także jak najbardziej, jeżeli szukacie takiego konkretnego nawilżacza, który nie będzie komedogenny, spróbujcie tej maski nocnej w nocnej pielęgnacji. Następny święty graal, który idealnie mi się sprawdza w mojej pielęgnacji, jest to krem pod oczy i do twarzy z dynią. Moi drodzy, posłuchajcie, w przypadku pielęgnacji skóry wokół oczu ja wolę takie treściwe, konkretne, gęste formuły. Więc ten krem w pielęgnacji skóry wokół oczu mi się kompletnie nie sprawdził, ale w przypadku skóry twarzy sprawdził się genialnie. Bardzo lekki krem. Ja stosowałem ten krem w nocnej pielęgnacji. Dlaczego? Mimo swojej lekkiej konsystencji, po stuprocentowej wchłanialności w skórę, on pozostawiał taki błysk na skórze. Nie jest to przetłuszczenie, nie jest to tłusta warstwa, to jest coś takiego specyficznego, taki specyficzny błysk na skórze, którego ja w ciągu dnia po prostu nie toleruję. Rano skóra jest świetnie rozświetlona, rozpromieniona, odżywiona, ukojona, ale ja go rekomenduję tylko i wyłącznie do nocnej pielęgnacji. W ciągu dnia no pozostawia taki kompletny błysk na skórze i jeżeli ktoś nie lubi tego błysku, no to nie będzie zadowolony z tego kremu w dziennej pielęgnacji, ale w nocnej jak najbardziej. Genialny krem z naciskiem dla skór naczyniowych i bardzo wrażliwych.
Teraz idealny krem dla skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej. Jest to lekki krem nawilżający z ogórkiem. Moi drodzy, krem, który się wchłania w stu procentach w skórę, nie pozostawia żadnej tłustej warstwy, ani lepkiej, ani żadnej warstwy ochronnej. Wchłania się w skórę dosłownie jak woda. Zero po nim śladu po wchłonięciu w skórę, ale nawodnienie, nawilżenie, rozświetlenie jest w pełni zauważalne. I w tym kremie również mamy Lactobacillus fermenty i wyciąg z ogórka, które łączą się w synergii, wzmacniając swoje właściwości regulujące, przeciwzapalne, silnie regenerujące skórę. Krem jest fantastyczny, stuprocentowa wchłanialność skóry, zero tłustej warstwy, reguluje funkcjonowanie gruczołów łojowych, rozświetla skórę, rozjaśnia, nawilża i działa przeciwzapalnie. Także dla trądzikowców, dla osób ze skórą tłustą, mieszaną, ten krem będzie idealny zarówno w dziennej, jak i w nocnej pielęgnacji. I jeszcze mi pozostały dwa produkty, o których muszę Wam opowiedzieć. I jest to produkt oczyszczający. Jest to pasta do mycia twarzy z selerem. Moi drodzy, posłuchajcie, ja tego produktu nie lubię w drugim etapie oczyszczania skóry twarzy. Dlaczego? Ponieważ po jego zmyciu pozostaje mi kompletnie tłusta warstewka na skórze. Produkt genialnie się sprawdza w pierwszym etapie oczyszczania skóry twarzy jako taki balsam oczyszczający, rozpuszczający makijaż, rozpuszczający wszystkie zanieczyszczenia. Także jak najbardziej w bardzo niskiej cenie, jeżeli nie lubicie płynów micelarnych, macie balsam do demakijażu marki A A Go Green. Muszę Wam powiedzieć tak, jako pierwszy etap oczyszczania u mnie ok, ponieważ ja to wszystko zmyję żelem i nic na mojej skórze nie pozostaje. Ale jako produkt taki solo do mycia skóry twarzy, no niestety nie. Nawet mi się to nie sprawdza w przypadku mojej bardzo suchej skóry, ponieważ ta tłustawa warstewka, która pozostaje na skórze, jest na tyle wyczuwalna, że po prostu sprawia to dyskomfort. I ostatni kosmetyk, który zużyłem w naprawdę śladowej ilości, ponieważ tego kosmetyku się nie da nałożyć na skórę twarzy w bardzo dużej ilości. Jest to dokładnie regenerujące serum do twarzy z dynią. Oprócz dyni mamy tutaj wyciąg z sezamu, który wykazuje właściwości prewencyjne przeciwzmarszczkowe. I ten produkt bym mógł nazwać takim żelazkiem przeciwzmarszczkowym. Jeżeli Wam pojawiają się zmarszczki w wyniku przesuszenia skóry, które nie są zmarszczkami utrwalonymi, tylko po prostu zmarszczki w wyniku przesuszenia skóry, ten produkt śmiało sobie da z tym radę. Preparat genialnie nawilżający, natłuszczający, jest to olejek, który nie wchłania się w stu procentach w skórę, pozostaje troszeczkę na jej powierzchni, ale genialnie w tym przypadku sprawdza się on pod krem. Można go również zaaplikować na krem bądź pod krem i nie ma żadnego problemu. Dla skór tłustych, problematycznych i trądzikowych niestety nie polecam tego produktu, ale dla skór naczyniowych, bardzo suchych, dojrzałych, maksymalnie przesuszonych i atopowych genialny kosmetyk zarówno w dziennej, jak i w nocnej pielęgnacji, także jak najbardziej śmiało Wam polecam.
Moi drodzy, tego produktu nie da się zużyć. Ja tego produktu użyłem siedem razy w ilości dwóch kropel, ponieważ dwie krople to jest maks na pokrycie całej skóry twarzy i szyi. Ten produkt jest na tyle skoncentrowany i zużycie w moim przypadku jest znikome. Nawet go nie widać, więc wątpię, że ja zużyję ten preparat w całości do końca przed terminem przydatności. Ale jeżeli chodzi o swoje właściwości, spełnia je w stu procentach tak, jak napisał producent. Genialny kosmetyk. Także moi drodzy, ja mam całą linię A A Go Green, ponieważ ona na tyle mnie zaintrygowała, że naprawdę postanowiłem ją wypróbować, aby wam nagrać filmik, ponieważ nie jest to linia kosmetyczna, jakby to tak powiedzieć, stworzona na jednym ekstrakcie warzywnym, żeby było i dziękuję, do widzenia. Tylko firma tutaj postawiła na konkretny cel. Robią kosmetyki warzywne, koniec, kropka. Dodatkowo wielki plus i szacun za Lactobacillus fermenty w bardzo dużych ilościach. Kosmetyki z tym fermentem są bardzo drogie. Są bardzo drogie, takie serum do twarzy kosztuje sześćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt złotych, różne ceny. A tutaj na przykład w przypadku każdego kosmetyku A A Go Green mamy Lactobacillus ferment. Także jest to zbawienny ferment, który wykazuje tak naprawdę właściwości na wszystko w naszej skórze. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się ciepło, do następnego. Buziaczek, hej.